Cześć. Ostatnio mówiliście, że jeszcze więcej rzeczy powinienem kręcić za kółka. Nie ma absolutnie żadnego problemu. A dziś chciałem Wam powiedzieć o najważniejszych rzeczach dotyczących naszego zachowania podczas kontroli policyjnej na drodze. Bez względu na to, czy jedziecie motocyklem, czy też samochodem, zdarzają się kontrole. Bez względu na to, czy policja miała powód oczywisty do tego, żeby nas zatrzymać, czy też tym powodem jest tylko i wyłącznie rutynowa kontrola pojazdu albo samochodu, to wydaje mi się, że warto jest się podporządkować pewnym zasadom, bo ich nieprzestrzeganie może nas narazić na albo nieprzyjemności, albo kłopoty. Ale o tym będzie za chwilę. Na wstępie chciałem Wam powiedzieć, że bardzo dużo kontrowersji budzi fakt zatrzymywania nas przez nieumundurowanego policjanta. Nieumundurowany, czyli tajniak, może nas zatrzymać w terenie zabudowanym, poza terenem niezabudowanym już nie. Ale nie mylcie faktu umundurowania z pojazdem oznakowanym bądź też nieoznakowanym. Nieoznakowany może nas zatrzymać zawsze i wszędzie. To, co jest bardzo istotne, to nieumundurowany bez wezwania pokazuje Wam odznakę i się przedstawia. Ten, który posiada mundur, pokazuje odznakę tylko i wyłącznie na wyraźne wezwanie i ma dać możliwość spisania danych. Ale to nie oznacza, że musi nam dać swoje dokumenty do ręki. Mówię o tym dlatego, bo też widziałem właśnie jakiś taki film, w którym to była półgodzinna awantura odnośnie tego, czy odznakę powinniśmy otrzymać do rąk. Nie, nie ma policjant takiego obowiązku, może to zrobić, ale nie musi. To, co jest jego obowiązkiem, to nam ją przedstawić w taki sposób, żebyśmy mogli właśnie spisać dane. Ale to wydaje mi się jest tym mało istotne. To, co jest najbardziej istotne, moim zdaniem, podczas kontroli policyjnej, to jest fakt nieopuszczania pojazdu bez wyraźnego wezwania. Oglądając różnego typu dokumenty typu stop drogówka albo drogówka, stołeczna drogówka, jest tego mnóstwo, to często właśnie zauważam ludzi, którzy zatrzymują się na wezwanie policjanta i od razu zaczynają jakieś gwałtowne ruchy uskuteczniać, typu zsiadanie z motocykla, typu wysiadanie z pojazdu. I jest to niezgodne z prawem, to po pierwsze, a po drugie niepotrzebnie podnosi ciśnienie u policjantów. Dlaczego? Dlatego, bo nie wiedzą, jakie macie zamiary. Czy będziecie uciekać za chwilę, czy wyciągniecie nóż, pistolet, kastet i będziecie się chcieli z nimi bić. Trochę się śmieję, ale musicie zdawać sobie z tego sprawę, że to są rzeczy, które wzbudzają dużą czujność i podejrzliwość i powoduje wzrost ciśnienia u policjantów. Więc jeżeli chcecie być mile traktowani, to pierwszą zasadą właśnie jest to, że po zatrzymaniu się na wezwanie policjanta nie wysiadacie, nic nie robicie. Gasicie silnik i czekacie, aż policjant do was podejdzie. No i jak już do was podejdzie, To w zależności od tego, z jakim typem człowieka mamy do czynienia za kierownicą, to może to być albo kierowca miły, normalny, albo pieniacz, który chce za wszelką cenę pokazać, jakim on to jest kozakiem w stosunku do policjanta. Jeżeli nie chcecie mieć problemów i chcecie, żeby kontrola przebiegła szybko i sprawnie, to lepiej jest nie kozaczyć, zwłaszcza w sytuacjach bezspornych. Czyli jeżeli doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, co zrobicie, to bycie niemiłym dla policjanta nic wam nie da dobrego i sprawi, że często zostaniecie potraktowani z całą stanowczością prawa, bo policjant też ma widełki, ma też w niektórych sytuacjach pełne prawo do tego, żeby nas pouczyć, a nie karać. I jeżeli wy już na wstępie zaczynacie być niemili i pokazywać swoją życiową frustrację bez uzasadnienia, no to wtedy jest kłopot. Oczywiście nie bronię policjantów i nie wychodzę z założenia, że mają zawsze rację, ale w większości przypadków tak niestety jest. Jeżeli ktoś jedzie bez prawa jazdy i jeszcze się awanturuje o to, że jemu niesłusznie odebrano poprzednio prawko, no to sorry. No to będzie naprawdę słabo. I na przykład policja ma możliwość wezwania lawety, ale na przykład nie musi wzywać w takiej sytuacji lawety, bo może powiedzieć, że macie sobie kogoś zawołać. Przykładowo. Może was narazić na jeszcze większe koszty. Dlatego bym uważał właśnie z tym, w jaki sposób się odnosicie. Znam kilka przykładów z własnego życia i zawsze w stosunku do policjanta na dzień dobry jestem miły, normalny. Rozmawiam normalnie jak z człowiekiem. Nie awanturuję się, wykonuję wszystkie polecenia. Jeżeli zostałem zatrzymany za prędkość, to mówię tak, wiem ile jechałem i tyle. Wiem ile jechałem i często jeszcze wrzucam tekst tego typu, że wiem ile dziennie zatrzymujecie kierowców i ilu z nich to są pieniacze i ilu z nich się śpieszy na poród, do szpitala, bo ktoś umarł i że pewnie macie już dosyć wysłuchiwania tych wszystkich wymówek. Więc nie mówię wymówek, nie podaję wam żadnych wymówek, tylko i wyłącznie stwierdzam fakt. I tyle. Zagapiłem się albo po prostu miałem pecha i wpadłem na kontrolę policyjną. Nie protestuję. I w takiej sytuacji czasami zdarza się tak, że jesteśmy traktowani może bardziej ulgowo albo inaczej, po prostu po ludzku. Przykład bardzo prosty, który kiedyś chyba mówiłem wam podczas jakiegoś tasiemca. Wracałem z Katowic do Warszawy. Nie, wracałem z Gliwic do Warszawy i był świeżo oddany odcinek autostrady A1. I tam w pewnym momencie jest 6 pasów, noc z soboty na niedzielę albo z niedzieli na poniedziałek.
Nikogo na drodze nie ma, szeroko, to sobie myślę, dobra, to zobaczymy, ile to 3GT jedzie. No i gdzieś mniej więcej przy 200 na godzinę zobaczyłem za sobą pierwszy niepokojący mnie niebieski znak. <laughs> Podszedł do mnie policjant, po zatrzymaniu mnie oczywiście, i się zapytał, czy wiem, ile jechałem. Mówię, że tak, wiem, ile jechałem. Chciałem po prostu sprawdzić samochód, ile jedzie. I tyle. Pusta droga. Mówię, zacząłem się śmiać, czy wy byście też nie chcieli sprawdzić, albo czy przy tej okazji też nie było wam miło sprawdzić, ile ta wasza insygnia <laughs> jedzie. Więc oni się zaczęli śmiać, zobaczyli dowód rejestracyjny, że faktycznie świeże auto. Pan policjant zapytał się, czy przyjmuje mandat. Nawet mi nie powiedział jeszcze jaki. Albo czy będzie pan przyjmować mandat? Mówię, no chyba raczej będę przyjmować. Tak, tak, proszę chwilę poczekać. Więc poszli, popisali, posprawdzali na terminalu w bazie danych, czy wszystko jest ok. Wrócił po chwili policjant i się pyta, mamy dwa nagrania. Niższe i wyższe. Z którego pułapu by pan chciał otrzymać mandat? Mówię, no nie chciałbym jakoś, nie mam punktów karnych i nie chciałbym zmieniać aż tak drastycznie tego stanu. I gościu mówi, no dobra, tak myślałem. Więc dał mi mandat z 6 punktami, a nie z 8 czy 10 nawet. 10. Więc to był dla mnie kolejny dowód na to, że po prostu bycie człowiekiem pomaga w niektórych sytuacjach. Podobnie też miałem w Warszawie, w terenie zabudowanym na 60 jechałem chyba 90, coś takiego. I na przykład zdarzyła mi się taka sytuacja, że po takiej dłuższej rozmowie egzystencjonalnej z policjantem stróż prawa powiedział, no dobra, widzę, że pan normalny, jedź pan, tak? Da się? Da się. Miałem oczywiście też taką sytuację, kiedy nie poszedł mi nikt na rękę, ale to też był taki policjant, który wydaje mi się, że dosyć był już zmęczony swoją pracą i nie chciał zawrzeć żadnego w cudzysłowie kompromisu. Znaczy oczywiście mówiąc o kompromisie nie mam na myśli wręczania korzyści majątkowych, bo tego absolutnie nigdy bym nie pochwalał i nawet chyba bym się źle czuł w takiej sytuacji, ale chodzi mi o kompromis po prostu polegający na tym, że czasami, jeżeli jest taka możliwość, to policjant potraktuje po prostu kogoś łagodniej, bo często on sam nie ma interesu w tym, żeby karać nas z całą stanowczością albo żeby kontrolować na przykład bardziej wnikliwie nas, stan techniczny naszego pojazdu. Zwłaszcza jeżeli mamy coś starszego, To trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że policjant może, ale nie musi obejść samochód dookoła i, nie wiem, zorientować się, że mamy różne opony, albo że one już są nie takie, jak być powinny, że korozja być może jest za bardzo już zaawansowana, czy może mamy źle ustawione przednie światła. Choć akurat tego typu kontrolę bardzo polecam policji, <laughs> tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ bardzo dużo jeżdżę po zmierzchu. I mnie niesamowicie irytuje to, że w Polsce co drugi samochód ma źle ustawione światła, albo że co drugi czy co trzeci diesel niesamowicie kopci podczas ruszania spod świateł. Ktoś powie, diesel musi dymić, ale kurde, bez przesady, tak? Tyle mówimy ostatnio o smogu, a tak naprawdę często powinniśmy zacząć dbać o środowisko od siebie i od swojego samochodu. Nieważne. W każdym razie to chciałem tyle dzisiaj powiedzieć na temat kontroli policyjnych. Jest to absolutnie bez powodu. Nie zatrzymywałem mnie jakoś ostatnio policja odstukać. <laughs> Chociaż to jest malowane, ale moje postępowanie nie zmieni się, zwłaszcza w sytuacjach oczywistych, kiedy wiem, że policjant ma rację i ja doskonale wiem, co zrobiłem. Jeżeli pojawiłaby się taka sytuacja, w której ja bym się nie zgadzał z policjantem, czyli na przykład by powiedział, że zamiast 80 jechałem 120, to wówczas bym się być może kłócił, ale też kłóciłbym się w sposób kulturalny, mówiąc, że po prostu nie przyjmuję tego mandatu, bo wiem, ile jechałem. I jak pokazuje doświadczenie gromadzone w internecie przez różne stowarzyszenia, to nie jest tak, że my przekazując sprawę do sądu, zawsze jesteśmy na przegranej pozycji. Tym bardziej, jeżeli ktoś ma rejestrator. Nieważne. To na tyle dzisiaj. Propozycje kolejnych tematów wiecie, że powinniście przesyłać na moim Facebooku, do którego zachęcam, oraz w komentarzach poniżej. Dzięki i do zobaczenia. Cześć, jadę dalej.